Na B, my na A.
Gdzie to A jest?
Nie no, jeden to. Gramy, już nie ma czasu.
Już gramy, już gramy. Idźcie dalej.
Kurwa, skacz.
A ja patrzę od zewnątrz, czy nie idą.
Kurwa. Wyszli, ale się cofnęli. Ło.
A, Aga, zaczął krzyczeć, dobra.
Po
Padł.
Ej.
zewnętrznej jeszcze nikt nie idzie.
Chyba. Podnoszę Aga.
Dobra, dzięki.
Teraz byś mógł podnieść.
Leżysz? Kurwa, nie wiem, czy przejdę. Postaram się.
To nie.
Idą
Dobra, wstawaj.
od zewnętrznej idą chłopaki.
Dobra. Lecimy, Paweł?
No.
Po dworze idą. Idzie, idzie ich więcej.
Wbiegam już.
Ja za Agą biegniemy tam na górę.
Powiedz, Paweł, że idą po zewnętrznej im. Malinowi.
Ja zabił się.
Aha, dobra.
Dzięki. Ty się nie śmiej tam, ty. <laughs> Granat. Maciek, rzuć tu paczkę.
Idę do was.
Nie wiem, wychodzimy? Chuj, idę.
Nie, nie ma co iść.
Czekaj, czekaj, spokojnie, chodź się będzie.
Malin. Bo to bez sensu jest.
No bo ja już, wiesz, już kurwa...
Na plecach szedł, na plecach przebił się.
Plecy, no, plecy.
Jak on przeszedł?
Schody, schody są. W środku na schodach.
Maciek.
Dobra.
Jeden wybiega na zewnątrz chyba.
Kurwa, zabili nam jednego. Kurwa, nie zdążyłem.
Nigdzie do przodu niech nie idą. Z tyłu mamy plecy między B a A.
Ja lecę za tobą, Maciek.
Są już na dole chyba już, na B. W grzybku na B jest gość jeden.
Maciek, cofnij się do apteczki.
Zabijesz grzybka ktoś? Dobra, zabity.
Tego grzybka wyjebać?
Tak, schody chyba są. Nie, nie.
Odsunąć się od grzybka. Albo dobra, bo nasi są na grzybku. AgMaMa, chodź na zewnątrz ze mną.
Ale to i tak jak wywalisz, to się chyba nic nie stanie, Maciek. Bo tam chyba trzeba parę razy chyba trzeba pierdolnąć.
Ja ze Sławkiem zewnętrzną pilnuję na B.
Bo my z Maćkiem biegniemy po zewnętrznej do was.
Chcecie amunicję, Paweł?
No daj na zapas jak będziesz.
Ty, ale ich przygwoździli tam, kurwa.
Tu jakby.
Co, warujemy tutaj?
Tak ci ktoś.
Kurwa, rzucili dymne, ty.
Ja rzuciłem dymny.
A. Aha.
Po zewnętrznej nikogo nie widzę.
Ty, może wbijamy, kurwa, wszyscy, co? Czy nie?
Nie, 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 bo zginiemy.
Nie, stój, stój, taktyka.
Co?
Taktyka, po co nam?
Kurwa, ja to już bym tam wbiegł. Może ja tam se pójdę, kurwa. <laughs> Idzie typ chyba.
To polega cierpliwość. Aga.
No te kontakty.
Te chłopaki, a pilnujecie dołu na B?
Tak, bo tam oni są na B na dole.
Ty, ja się chyba...
Nasz, a jest tu domu.
Chodź, może Krakus sprawdzimy.
Bali, jesteście na dole, na B?
Idą, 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 Krakus, idą.
Gdzie, dołem?
Skurwy syn.
Nic nie zabrać się.
<laughs> Tam oni ich w ogóle na dole nie stoją, Krakus. Chodź się przyjdziemy.
Marin, pilnujcie dołu tam.
Granat poszedł.
A, biorę.
Na B.
Paweł, dawaj na A.
Kurwa, oni dołem przeszli, ty.
Czekaj, na razie dołem.
Ale cioty.
Idziemy na A, idziemy już.
Ty, ja z drugiej lecę.
Już jesteśmy na A.
Da mi coś jest, uwaga.
Jest, jest, w kuchni jest Maciek, w kuchni jest. Dobra.
To ja byłem w kuchni.
Ale...
To my mieliśmy A.
Uciekł. Już bierzemy to A.
Bierzemy.
Kurwa, dostałem.
Zabiłem.
Tam przy tych czujnikach są. Podniesiesz po? Dasz radę?
Jestem daleko, nie zdążę.
Dobra, lecę.
Dobra.
Nie, nie zdążę.
Dobra.
Kurwa, za plecami, ty.
Idziemy, idę tam na A. Czekaj, czekaj, odwróćcie się na mnie.
On
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dobra.
dostał.
No ale kurwa cioty, ty. Kurwa.
Apteczkę rzucam na A.
Dałem dla żony. Dla tej. Idą.
Kurde, no jak on nie dostał?
Ale ich tam idzie, wlazło nas, wlazło ich tutaj.
Dostał.
Jeszcze jeden gdzieś.
Paweł na środku leży, jakby co.
Dostał, masz tu białko.
Dobra.
Czekaj, gdzie ty, Maciek? A tutaj, kurwa.
Dobra, już, okej.
Idzie Maciek, idzie.
Po zewnętrznej uciekają. Tak, uciekają.
Rzuć paczkę, rzuć paczkę.
Zabili go chyba.
Mali, no, nikt tu nie pilnuje B dołu.
Trzeba B na dole, bo nam tamtędy przeszli. Dobra, chodź. Pilnujemy tu po zewnętrznej.
Dostał jeden. A też, tu, na dole, pusto na dole na A.
AgMaMa rzuć życie, bo masz naruszone.
Leży.
Maciek, A na dole pusto jest, znaczy B.
Dobra, idę już.
No zabili nas.
Idę.
Odradzam się tobie, mogli przejść już, Maciek.
Na A przeszli?
Nie, stoją tu chłopaki.
Już strasznie, dobra, przyszedł, zdążę.
Snajper gdzieś do mnie nawala, kuźwa.
O, z boku, z boku coś.
Ja cię
Ja nie idę.
A, <laughs> dobra, dobra.
trafiłem, Maciek. Trzymaj go.
Tak, nie ma co w ogóle kombinować.
Maciek, zbliża się do ciebie typ.
Zabiłem, zabiłem. Tylko snajper mi gdzieś tu kurde napierdala.
Mhm.
Jak zewnętrzna, widzę trupa jakiegoś.
Sławek dostał, ale od snajpera. Ja nie widzę go, nie wiem, gdzie on jest.
Dobra, dobra. Gdzieś przy lotnisku Sławek mówi, że jest. Na końcu.
To zobacz go, Paweł, bo ty go ściągniesz.
Jak można zaznaczyć sobie, bo nie widzę.
A widzę go, widzę, tam jeszcze jeden jest. Zaznaczyłem go.
Dobra, i sobie leżą tam, spoko.
Kurwa, dostałem, Paweł, podnieś. Dzięki. Masz amunicję. Kurwa, napierdala jakiś szeku.
Ja mam pełny magazynek.
User in your channel timed out.
No i dobrze.
O, wszedł, uważaj, bo zagapiłem cię. Gdzie jest ten zbir?
Uwaga, od góry wleźli. Od góry na B wleźli.
Wleźli, bo zabili nas.
Po zewnętrznej.
Bo zewnętrzne od góry mogą wejść, uwaga.
Klatką schodową.
My idziemy od tyłu tutaj zobaczyć teraz Agą. Jeszcze jeden chyba, nie, zabił Aga, dobra.
Nie, są jeszcze.
Nie, już chyba czysto.
W środku mogą być. Jest, są w środku.
Nie, tak.
Przy A jest, kurwa.
Na tym siedzą.
Snajper przy A, no ja pierdolę. Po zewnętrznej snajper na A wylazł.
Dobra. Aga na A, idziemy na A, wszedł snajper.
Idę, idę.
Kurwa, zewnętrzny był pedał, schował się.
Widzę.
Prawej zewnętrznej, uważaj.
Dostał pedał.
Dobra, zajebałem tego. Kurde no. Drugi jeszcze jest. Na A jest jeden przynajmniej.
My idziemy na A już. Idziemy, idziemy.
Jest. Dobra, dwóch. Kurwa. Weź. Krakus, ja na razie nie mogę, bo kurwa amunicji nie mam. A, tu jest, dobra.
Dobra.
User disconnected from your channel.
Nigdzie do przodu niech nie idą. Malin,
User joined your
Schody czyste są.
pilnuj ich tam. Tak.
Ty, mamy 11, kurwa.
User joined your channel.
W drużynie.
Co mówisz?
11 mamy u siebie. W ekipie.
No i dobrze.
No, Krzemo.
Podnoszę kogoś tam.
Podnieś.
No leć, leć. Kurwa, snajper wali, panowie.
Zajebiście. Tam macie.
Uhu.